Postać narratora, którym jest Alicia Vikander. Vikander. Eee. Nie, czekaj, no to trochę robi, Boże, jesteś głupi facet. Cześć. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o filmie, który nie jest filmem fabularnym, a filmem dokumentalnym. Jest to film opowiadający o pewnym nowym okresie w dziejach ludzkiej historii, tak zwanym antropocenie, czyli epoce człowieka. Film z dwa tysiące osiemnastego opowiada o katastrofie klimatycznej, za którą odpowiedzialni jesteśmy przynajmniej częściowo my, ludzie. Nie jest to film typowy dla tego rodzaju dokumentów, które opowiadają o globalnym ociepleniu. Nie jest podobnym filmem do tych, które wypuszcza Netflix, które mają walory edukacyjne, które uczą, jak wygląda katastrofa klimatyczna, jak to wszystko przebiega i w jakim stopniu możemy pomóc naszej planecie. Nie jest to ten typ filmu. Antropocen uderza w bardziej emocjonalne sfery. W jednej z recenzji przeczytałem, że ten film nie jest do końca spójny, bo opowiada bardziej o refleksji nad tym, jak człowiek niszczy planetę. I że jest to refleksja, która jest spóźniona, bo teraz konieczne jest działanie, a nie myślenie nad tym, co już się stało. Osobiście pozwoliłbym się nie zgodzić. Tak jak już wcześniej wspomniałem, ten film uderza w bardziej emocjonalną sferę. Nie próbuje nauczać. On próbuje właśnie dotknąć każdego człowieka. Próbuje coś w nim poruszyć. Że coś jest nie tak. Że epoka człowieka, w którą właśnie wkraczamy, może nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli, żeby ona wyglądała. Film jest podzielony na sześć etapów. Ekstrakcję, terraformowanie, technoskamieliny, rany ziemi, zmiany klimatu i wymieranie. Na przestrzeni tych sześciu części towarzyszy nam narrator, którym jest Alicia Vikander, która swoim spokojnym głosem wprowadza widza w atmosferę pewnej zadumy, refleksji nad tym, jak wygląda ten świat. Narratorowi w filmie towarzyszą obrazy. Obrazy, które pokazują wymęczenie Ziemi, naszej planety, przez ludzi. Antropocen to obraz świata już zindustrializowanego, w którym to człowiek dominuje nad naturą. Twórcy filmu przedstawiają nam dzieło hipnotyzujące, które wprawia nas w atmosferę pewnej zadumy. To film pozostający na długo w naszej pamięci, który przede wszystkim każe się zastanowić nad tym, jak chcemy, żeby ten świat wyglądał. I skoro mamy już tą dominującą pozycję w świecie, to czy nie powinniśmy władać tym światem w sposób mądrzejszy, bardziej rozsądny.